Hej, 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 witajcie w kolejnym luźnym gameplayu, tym razem z Super Monday Night Combat. Co to jest? Jest to gra, którą można za darmo pobrać na Steamie. To jest po pierwsze właśnie, że możemy za darmo w nią sobie pograć.
Hello, Monday Night Combat fans. It's Gigi Stack here with my co-host, Chip Valvanum.
Jest to otwarta beta.
Statistically speaking, most leprechauns are gay.
Tak, otwarta beta z tego co pamiętam to jest i
Makes sense to me. Let's get to the action.
I'm not
polega na przeprowadzeniu robotów z jednej bazy, znaczy z naszej bazy do drugiej.
I am
Gra jest bardzo dynamiczna oraz możemy tutaj, jak widzicie, ulepszać swojego bohatera, na przykład po prostu
Time to get our roll on, man.
wiecie, ulepszyć jego życie, ulepszyć siłę ataku. Generalnie respawny są tutaj dosyć długie, więc
Our first bots are off. Here we go. Chip, what are you doing?
polecam nie ginąć.
Just a second! And Iceman snuffs himself.
Tutaj tak, First Blood.
Hey, man, there's always something to hope for.
Echo that.
Szczerze mówiąc, sam w tą grę niezbyt długo grałem. Bodajże włożyłem w to, gdy wyszła ta gra, to od razu ją pobrałem, ale mnie jakoś tam bardzo nie wciągnęła.
The hot shot is down, and he's not getting back up thanks to a rival bot.
Jednakże z tego co tam po kilku, ponieważ co jakiś czas właśnie dochodzą aktualizacje, w których dochodzą na przykład nowi bohaterowie.
A bot delivers the killing blow to an Iceman.
Także gra jest jak najbardziej godna uwagi. Jeżeli ktoś właśnie lubi tego typu rozgrywkę. My sobie tu właśnie przejdziemy dzisiaj całą rundę.
So I understand you were a lighthouse keeper during the war.
No jak widzicie, wbiłem teraz level drugi.
Yeah, the army found out I was fluent in giant squid. That turned out to be more of a liability than anything.
Gdy wbiję jakiś level, właśnie mogę
I could see that.
upgrade'ować mojego bohatera. Ja sobie tutaj na przykład upgrade'uję bomby. Przez co, jak widzicie tutaj, gdy ktoś wejdzie, ja będę mógł tej bomby po prostu użyć. Ja teraz jej użyję ponieważ chcę ją położyć gdzieś indziej. Wszystko mamy tutaj, wszystko asysty i tym podobne, także tutaj jak widzicie sprint. Każda postać ma jakieś tam swoje indywidualne,
Rule change 71.6.
no nie wiem jak to powiedzieć, ma jakąś tam swoją cechę charakterystyczną.
From now on, feel free to wear white after Labor Day. Also, Monday Night Combat has been changed.
Możemy kupywać większe roboty,
And Iceman decides he just can't take it anymore and does himself in, leaving his teammates to pick up the pieces.
pieniążki zdobywamy właśnie przy zabiciu albo jednego z bohaterów przeciwnika, albo robotów.
And it is a high-stress job, Gigi.
Fabuła tej gry jest bodajże taka, że co jakiś tam czas są jakieś tam specjalne jakieś tam rozgrywki właśnie. Oj, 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 tutaj działko. Szczerze mówiąc, gram teraz na full detalach, więc nie wiem czemu po prostu przy nagrywaniu tego mam małe problemy z FPS-ami. Tutaj ktoś mi fraga ukradł. Bohaterowie, jeśli chodzi o bohaterów, to właśnie mamy tutaj takie jakby małe alternatywy tego, co mieliśmy, tego, co mamy w Team Fortress 2. No i tutaj muszę uciekać, no niestety zabili mnie. Ale radzimy sobie całkiem nieźle, jesteśmy na miejscu trzecim.
Different classes fight, Chip.
Dlaczego mówiłem o alternatywach Team Fortress 2?
Their skills on an enemy, they can melt face in the parlance of our time.
Dlatego iż, tutaj może sobie wbiję siłę, dlatego iż mamy tutaj tak jakby alternatywę Pyro, alternatywę Grubego, czyli tam właśnie z minigunem, Medyk bodajże tutaj jest również inżynierem, nie wiem, ale wiem tyle, że potrafi postawić działko, czyli coś ma z tego inżyniera, prawda?
Look it up.
Rozgrywki tutaj trwają no minimum tak 20 minut.
And here comes Bullseye.
Najdłuższa runda, jaką grałem, to bodajże było coś koło pół godziny. Czyli jak widzicie, nie są jakieś specjalnie długie te rundy. Coś w stylu jakby Lola. Coś takiego.
30 seconds to the Annihilator.
Tam właśnie ta postać to właśnie jest ten z minigunem, to nie wiem, co to jest w ogóle, co jakiś czas się coś takiego pojawia. Nie wgłębiałem się nawet w to.
Shots, they've got to be. This just in.
Dobra, ulepszę sobie na siłę.
15 seconds for the Annihilator.
Jedziemy dalej. Tutaj mam roboty, więc wszystkie roboty tutaj zniszczę. Za każdą postać, za każdego nawet robota są punkty.
One of these two teams right here, GG.
A i tutaj mnie pokonali właśnie boty.
No one else is even on the field right now.
Wiem,
Nice point, Chip.
te najmniejsze, najmniej bodajże się z nich punktów dostaje. Jak widzicie tutaj właśnie bots, asysty, zginięcia, kille, no i level.
Możemy teraz sobie chyba, mamy 780, myślę, że uzbieramy do 1000 z dolarów, nie wiem, coś takiego.
Courtesy of the assault.
W prawym dolnym rogu, jak widzicie, mamy właśnie naszą ilość naszych pieniędzy.
Slimbots everywhere rejoice as one of their own gets a rare kill versus a hotshot.
Tutaj rozwalę im tutaj działko. Dobra, zapomniałem powiedzieć, że mogę zmienić broń tutaj przy akurat tej postaci. Nie wiem czemu tą postacią grałem jako pierwszy raz i mi się gra najfajniej.
Want extra protection from bullets and Do you want to smell masculine like a steam hammer? Do you want to have legions of eager young women following you everywhere, even when you go to take a dump?
Oczywiście innymi próbowałem grać, też są właśnie, też mają to coś. Tutaj nam medyk właśnie pomaga, za co mu serdecznie dziękuję, że mi pomaga w nagraniu, jak i w grze.
Even if you're a woman? Even if you're a woman taking a dump? Just try new and improved Steel Peel Body Spray and relax.
Dobra, koniec. Jest level 5.
Unless you're an albino. There's still some weird reaction stuff going on that we're still trying to figure out.
Jak widzicie, tutaj się też coś dzieje.
Steel Peel!
Możemy upgrade'ować naszego bohatera i sobie teraz upgrade'uję życie. Tu może rzucę im tak. O, jak widzicie, moja bomba poskutkowała, ponieważ trochę tam życia naszemu przeciwnikowi odebrała. Tutaj może zniszczymy te boty. Te najmniejsze, bo najłatwiej do zniszczenia, a potem się zajmę tymi większymi. Dobra, tutaj mi gościu już jedzie. Trochę mu tu uciekłem i tu mnie, nie wiem, o co chodzi z tymi gośćmi, a będzie po mnie. Tak, jest po mnie. Nie wiem, o co właśnie chodzi z tymi gośćmi zielonymi. Jeżeli wiecie, to możecie mi po prostu napisać w komentarzach.
And Iceman snuffs it thanks to a shady bot.
Tutaj, jeśli chodzi o serwery, to tutaj nie ma konkretnego serwera do wybrania. Poczekajcie, zobaczmy. Czy na tego nas nie, to 4000, to zobaczcie, kupię F.
And a hotshot chooses to not give a kill to an Iceman by taking his own life.
Zobaczcie, tutaj nam się robi robot i widzicie, jak widzicie, kilka mniejszych robotów po prostu.
Death with dignity, I always say.
I po prostu, gdy te roboty kogoś zabiją, no to nam leci właśnie do nas kill. Nie ma tu konkretnych serwerów, serwer się tworzy, mapa się tworzy, gdy jest wystarczająca ilość graczy. No czyli tam mamy na przykład, tu się gra bodajże 5 na 5, no to gdy mam 10 graczy, no to się wtedy robi dopiero rozgrywka. Także, no niestety nie możemy w to pograć, teoretycznie możemy w to pograć tak jakby właśnie, że ja z wami, ale kto wie, co będzie kiedyś, czy będą nadal takie same serwery. Map nie jest dużo też, więc ta gra dopiero się właśnie nam będzie tutaj powoli, powoli, ale mam nadzieję, że jakoś będzie widać te zmiany w naszej grze. Level 6 wbiliśmy, także idzie nam całkiem nieźle.
Chip, for those of us new to the game, what is the Annihilator?
Aczkolwiek Mogło być lepiej. Dobra, upgrade'ujmy.
Well said, Chip.
Zupgrade'ujmy sobie teraz, może latanie. A co żeby jakbyśmy musieli uciekać, no to jakoś by nam to poszło.
Oh, would you look at that, Chip? The hot shot just another.
Dobra. Bardzo generalnie miałem nagrywać, generalnie chciałem to nagrać już dawno temu, czy praktycznie w dzień, w którym to wyszło. Jakoś nie mogłem się zebrać do tej gry, nie wiem czemu, po prostu. Ale teraz jakoś mi się nudzi, więc nagram wam właśnie coś innego.
Rightio, Chip. More on that in a moment.
Też trochę będzie mała innowacja na kanale, no bo cały czas jednak ten Battlefield i tak dalej to jest jednak...
Time to shoot it for cash and prize. Hot shot.
Ajajajajaj. Tutaj mi trochę pocisnęli, ale dałem radę i sobie zupgrade'ujmy naszego bohatera szybko na bomby i jedziemy.
The hot shot goes down in a blaze of glory at the hands of a bot. And then Iceman decides enough is enough and ends his own life.
A tutaj ja rzuciłem, nawet nie wiedziałem.
What is up with that, Chip?
Dobra, zniszczmy im to wrogie działko.
You're right on the money.
Widzicie, użyłem przez chwilę shotguna. Oj, tutaj jakieś te roboty może jeszcze. Widzicie, zbieram tych punktów. Aj, muszę przeładować. Dobrze, już po mnie. Tak myślałem.
Extreme kill streak by assault.
Gram tutaj właśnie na full detalach, full rozdzielczości, przez co mam tylko marne 20 FPS-ów podczas nagrywania.
Too loud? And a hot shot leaves this cruel world behind, only to discover he is living in a Sisyphean nightmare.
A mam nadzieję, że to na nagranie będzie w miarę płynnie chodziło. Co tutaj dużo, co tu jeszcze mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, mogę tutaj sobie zakupię jeszcze jedną grupę robotów, co żeby mi właśnie jakieś tam kille, asysty, cokolwiek wbiły, co żeby naszym przeciwnikom było trudniej.
15 seconds to the United. Get your annihilator ready.
No, gra jest inna na pewno, ma to coś w sobie, coś ma w sobie z, no nie wiem, z Doty, z Lola też coś ma, bym powiedział, i mnie tutaj pojechali, ja strzelałem w tego gościa z tarczą, jestem najgorszy w tym momencie na serwerze.
A hot shot goes down thanks to Shady.
Ale cóż, nie gram w to dużo naprawdę. Ostatnio była jakaś tam aktualizacja, nawet mi się nie chciało aktualizować, ale ponieważ miałem właśnie taki pomysł, żeby wam nagrać, to
Chip, that got a hot shot feeling the heat after that booty bomb hits the floor.
stwierdziłem, że zupdate'uję. Jak widzicie, u góry po środku mamy tak jakby paski, gdzie te roboty się obecnie znajdują. W tym momencie jest to w miarę równo. Wcześniej, kilka chwil wcześniej było kiepsko z nami, ponieważ te niebieskie roboty były już praktycznie no, przy nas, więc musieliśmy się ostro bronić. No a teraz wyrównaliśmy. To my teraz atakujemy większą grupką, jak widzicie.
Tutaj zbierzmy te nasze punkty, co żeby potem może kupić coś lepszego. Takie, no, chciałbym wam pokazać największe roboty. A, dobra, tutaj sobie w życie, bo nas...
You got any recommendations?
I tutaj jedziemy z gość. Może go pokonamy.
Unless you're fluent in the language of their origin. Also, if they ask to live in the pool house for the summer, say no.
Dobra, a może nie.
Don't worry, I would say no.
Trochę muszę tutaj miejsca sobie zrobić.
Oh, there goes a Hot Shots turret, Chip.
Dobra, jak widzicie tam chyba tam moje roboty coś wbiły.
Girls were hand if you lost your ring and you lost both of your fingers, they give them to you in a plastic bag after the game.
A wow, zostało mi bardzo mało punktów życia, no i mnie zabili. Nie dałem rady uciec.
Hot Shots Moneyball hits the dirt.
No jak widzicie, respawn jest aż
Can they defend it?
I think they can.
15-sekundowy, to jest naprawdę długi respawn. No ale cóż. Zwykle właśnie te rundy tak jakoś się to składa, że są około 20-minutowe.
Respawn.
I to jest, bo to jest ten największy, najdroższy robot za największą ilość monet.
5% left on that money.
Ajajajajajaj, musimy go pokonać koniecznie. Dobra, pokonaliśmy go. Od razu zbierzmy punkty.
Kill streak!
I tutaj jeszcze, o Jezus, są sami bohaterowie, my tu już nie mamy szans. Ja muszę się koniecznie wycofać. Jak widzicie, zostałem podpalony przez tą alternatywę Pyro z Team Fortress.
Just 50% left on Hot Shots Moneyball. Where is their
Tak ja to sobie właśnie na to mówię. Ajejejej, nawet nie zauważyłem, że mnie jeszcze z miniguna od tyłu
Hot Shots Moneyball is at 25%.
strzela. No, nie wiem jak odparli ten atak, ale jakoś tam nasze roboty idą. I przegraliśmy, no niestety. Tak to jest, jak nie ma nikogo na respawnie. O, jak widzicie, wbiłem jakiegoś tam achievementa sobie. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale chyba tak. Tak czy inaczej, runda chyba była trochę krótsza, na jakieś 20 minut. To jest Super Monday Night Combat za darmo proszę bardzo, 13 minut, bardzo krótka runda.
That's it from here, Combat fans. Stay tuned for the post-game show where Chip brings in some of his homemade pickles so we can see how crunchy they are compared to the ones you can buy at the store.
Jeszcze takiej krótkiej rundy nie grałem. Także to jest Super Monday Night Combat. Możecie ją spotkać, możecie ją pobrać na Steamie w gatunku free to play. Także zachęcam Was do grania. Jeżeli komuś się spodobał ten materiał, nie zapomnijcie dać łapki w górę i skomentować. No a jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybować mój kanał. Także cześć!